Popełniłem błędy co do mojej wypowiedzi odnośnie korony anarchii i jej nadużywania, które zaraz sprostuję. Afik wyzywa ekipę rapy i zrobił wierszyk na ich temat o negatywnym zamyśle. Kolejny serwer, który sprzedaje unbany, czyli RGMC. Turniej MCTS3, w którym sam wezmę udział z innymi youtuberami. Minecraft dodaje nową broń do swojej gry, czyli młoty. Na sam start chciałbym wam podziękować za 14 tysięcy subskrypcji, które wybiły na moim kanale jakiś czas temu. A więc nie pozostaje mi nic innego, niż tylko powiedzieć, że lecimy po 15 tysięcy do świąt wielkanocnych. I chcę, abyście wiedzieli, że to wasza zasługa i jestem wam bardzo wdzięczny. Przejdźmy zatem do pierwszego tematu. Na sam start chciałbym podać wam kolejny dowód na to, jak administracja Anarchia GG oszukała jednego z graczy, który wydał pieniądze na serwer. Mówiłem już jakiś czas temu o podobnej sytuacji i jak widać, wciąż nie wyciągnęli wniosków odnośnie odpowiadania za konta non-premium. Jeśli mają oni serwer non-premium, to powinni odpowiadać za konta non-premium, ponieważ jest to chyba logiczne. Słaba sytuacja z ich strony i niestety pieniądze gracza poszły w błoto. Minecraft ma w planach dodać młoty, które będą naprawdę OP. Ich podstawowymi zaletami będzie chociażby to, że w kwestii hitania będą zadawać one tyle samo, co zwykły diamentowy mieczyk. Jeśli chodzi o naprawienie go, to używa się pałek bliza. No i jak możecie też się domyślać, nie można na niego nakładać żadnych enchantów. Damage jest zależny od kratki. Im wyższa ona jest, tym zada więcej obrażeń oraz zredukuje obrażenia po upadku z wysokości. Jego crafting wygląda tak. I jak Santi Jimmy pokazał, dzięki niemu można zabić Ordena na hita, co jest niewiarygodne. Ech, już widzę tych mechatowców zabijających na pary, i to w będzie. Według mnie ta broń będzie znerfiona na wielu serwerach, ale czas pokaże, czy zniszczy ona Minecrafta. Odnośnie reszty zmian wersji 1.21 w Minecraft, to wiemy również o wzorach na zbroje, które wyglądają tak i ich craftingi prezentują się tak. Ponadto możecie ciekawić się, co to są te pałki Breeza czyli jedna część z craftingu na ten cały młot albo jak kto woli, buzdygan, bo tak właśnie ten młot się nazywa oficjalnie. Są to pałki z nowego MOBA, czyli Briza, który jest po prostu kopią Blaze'a. Kolejne zmiany to nowe wzory na baner, czyli wiadomo wzory Bliza. bo ta wersja jest chyba bardzo nieupoświęcona. I jak widać dużo odnośnie jego się tutaj znajduje. W nowym snapshotie zostały także ujawnione komnaty próby, które myślę, że będą czymś ciekawym. Drugi streamer zaczął pożyczać koronę anarchii od Puchola, tak samo jak Tromba ze względu na to, że Puchul miewa dedosy i nie chciałby jej stracić, a mowa tu o youtuberze S. Takowa korona prezentuje się następująco w ekipunku i ma takie enchanty, które sami teraz widzicie, czyli speeda 2, fire resistance 1, stręgfa 2, resistance 3 i laka 1, a to wszystko na stałe. Tak w ogóle otrzymałem od owego twórcy śmieszne nagranie z wyjścia strapa, w którym zdedał. ale no to już zostawiam wam. Dostałem również info, że Puchol nic za to nie oczekuje, ale S i tak mu po streamie daje od czasu do czasu jakieś itemy. Bo jak wiemy, korona Anarchii to nie pierwszy lepszy item, a najdroższy item na serwie. Więc mimo wszystko, Pucholowi też się coś za to należy. Następny temat jest sprostowanie mojej ostatniej wypowiedzi odnośnie trąby i korony Anarchii. Jak i tego, że boi się on streamera S. Zacznijmy, może najpierw od tego, że po wytknięciu mi błędu. Przeanalizowałem jeszcze raz moją wypowiedź i rzeczywiście, banie się kogoś w grze komputerowej to gruba przesada. Bo zabrzmiało to trochę tak, jakby tromba chował się przed nim po kątach czy coś w tym stylu. Chodziło mi bardziej o unikanie przez niego pytań, typu czy uważa, że S jest od niego lepszy itp. Kontekst mojej wypowiedzi odnośnie nadużywania korony anarchii też był dość wyolbrzymiony, do czego się przyznaję. Przesadziłem również z tym, że korona powinna być ogólnodostępna, bo to też by nie wyjaśniło sprawy. Ale wiem, co by ją wyjaśniło. Znerwienie korony, albo więc zamienienie jednego ze stałych efektów, czyli siłki 2 na siłkę 1. Co się raczej nie stanie. Mimo wszystko na serwerze siłka 2 nawet nie jest dostępna w potkach, jedynie w strzałach na parę sekund. Więc myślę, że chociażby wprowadzenie potek na siłę 2 poprawiłoby znacznie gameplay innych graczy, którzy nie posiadają owej korony. Czyli w zasadzie to każdego, bo korona jest jedyna na serwerze. Dodam jeszcze, że w całej historii Anarchii, jakby nie patrzeć, były dwie korony. Czyli jedna wytworzona przez Sagiego i kolejna wytworzona przez Kosiarę, Po tym jak to ten ułaskawienia nie zadziałał trąbie powietrznej. Już od kilku miesięcy popularne stają się YouTube shortsy z dziećmi na green screenach, które chociażby reagują na jakąś sytuację. Trochę czasem bawi mnie to oburzenie ludzi w tym temacie, bo piszą coś w stylu: "Hashtag stop green screen kids". No i trochę mnie to po prostu śmieszy. Wiem, że pewnie chcielibyście usłyszeć ode mnie więcej w tym temacie. Jednak pozwólcie, że zostawię to bez komentarza i przejdę do następnego newsa. Już 6 kwietnia odbędzie się turniej youtuberów W którym sam wezmę udział Z takimi youtuberami jak choćby Hostu Gaming, Bluet, Notback, Skalmar i tak dalej W tym momencie macie puszczony w tle trailer Do już trzeciej edycji tego turnieju No i życzcie mi powodzenia Nie wiem czy to dla Beki czy nie, ale Afik wysłał na ogólnym na swoim Discordzie wierszyk, który obraża lekko mówiąc ekipę Rapy oraz tobiasza. Z tego co teraz możecie zauważyć, no Afik napisał to raczej na trzeźwo i świadomie, więc dziwne, że coś takiego w niego wstąpiło. Chociaż możliwe, że po prostu tak mu się zrymowało. Ale dlaczego od razu wysłał to na ogólnym do wszystkich osób? Tego się raczej nie dowiemy Sprzedawanie unbanów na minecraftowych serwerach To temat, który się już przewinął Na moim ostatnim odcinku z newsu Jednakże to co robi serwer lgmc.pl To istna przesada Nie dość, że sprzedają oni unbany po kryjomu Na jakiejś oddzielnej stronie Gdzie tytułem przelewu jest utrzymywanie serwera To jeszcze sprzedają oni unbany pod rząd Jeśli są pewni, że gościu ma wciąż cheaty Masakra z ich strony A teraz posłuchajcie tego wszystkiego Ponieważ owej sytuacji doświadczył zęcia. Ej dobra, ziomek mi jakiś odpisuje Odpisuje mi ten bober, co dał mi bana Możesz narysować fanarta jak chcesz, a da się kupić UB Ej dobra, on mi, on mi daje widzowie Możliwość narysowania fanarta, totalnie tego się w ogóle Nie spodziewałem, no na stronie da się kupić Umbana Jak to kupić? Nie ma takiej Usługi, dam ci link, okej, okay, czyli rzeczywiście Da się kupić u tego Umbana, ale okej okay, Drodzy, dał mi link, dał mi link i jestem Ciekawy do czego to w ogóle mnie przekieruje, wsparcie Serwera, wsparcie serwera No, to ja już rozumiem czemu taka minka Jest, PL. <grym> i chciałbym wejść na Survival V2, czy mnie w ogóle cały czas Gdzieś tutaj, wchodzę na Survival V2 i mam Umbana, ej rzeczywiście, no moderna jak na tym serwerze jak widać jest łasa nasiano, nic dodać, nic ująć. Majki po wielu kontrowersjach z serwerem rapy.pl jakimś cudem dołączył do gildii rapy na serwerze Tobiasa. Czyżby się nad nim zlitowali za te cierpienia i te dosy na rapach? Być może, bo jak teraz widzę to Majki usunął kontrowersyjne odcinki na ich temat i zostawił tylko te o pozytywnej treści. Widać, że fajnie sobie radził u nich w gildii i oby dalej w niej został, bo spoko się ogląda te połączenie. Sytuacja ta jest oparta na filmie danego na którym opowiedział o błędach na serwerze Tobiasa. Powiedział, że cały gameplay jest naprawdę spoko, ale dla jego gildii edycja jest skończona. Przez graczy, którzy wbili im się do gildii, ich po prostu zabili. Powiedział on też, że czeka już z niecierpliwością na nową edycję i pomimo błędów na tej nie zniechęciło go to do grania. Według mnie nie powinien się tak szybko poddawać, ale rozumiem, że już nie ma co się więcej starać, skoro i tak najprawdopodobniej straci kolejnej temy. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, o, to była ona bardzo w porządku, mi siadła, nie mogę się doczekać kolejnej edycji, bo ta niestety dla mnie i dla mojej ekipy jest już zakończona, a jeśli chcecie wiedzieć dlaczego, no to zapraszam do dalszej części materiału, no ale powiem w sumie niestety, że no nie w porządku, jest jak, do fosy sobie wchodzą przez 7, przez 6 kratek, e, do fosy zabijając sobie z szóstkami, e, mojej ekipie odechciało się osobiście grać. Gratulacje dla Jabora oraz Zukol, którzy wzięli ślub na malebiwa. Z czego Zukol specjalnie nakręciła dla widzów film. Jest to bardzo pozytywna, jak dla mnie, informacja, bo pamiętam jak Jawor w tamtym miejscu parę lat temu jej się oświadczył, a teraz prowadzili tam całą rodzinę i wzięli ślub. Nie mogę się doczekać nowego odcinka na kanale Jawor, którego sam w tamtym filmie ze ślubu zapowiedział: meister.pl To właśnie z tego serwera Krzyśmir głównie nagrywa. Pod jednym z jego ostatnich materiałów mojego widza przykła pewna akcja, która wyglądała jak hitanie przez kobłęba. Na pierwszy rzut oka nie widać tu nic specjalnego. Lecz kiedy puścimy nagranie w prędkości 0,25 to widzimy, że Krzysimir tak jakby hitnął gracza przez kobłęby. Czy to błąd Minecrafta? Czy Krzysimir wtedy używał niedozwolonych metod? Tą informację do rozkminiania zostawiam wam. Jednak ciekawe jest to, że kiedy Wiz napisał odnośnie tego do administracji Mainstara, ci nawet mu nie odpisali po tym jak wysłał dowód i zwyczajnie usunęli mu Ticketa bez jego wiedzy. Uważam, że to trochę podejrzane, ale dajcie znać co o tym sądzicie w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie do końca i pamiętajcie, że na Discordzie bądź w komentarzach pod tym filmem możecie podsyłać mi następne newsy.